Cześć kochani, dzień dobry! Jen, ja dopiero wstałam, dopiero wstałam naprawdę i nie wiem, ile spałam godzin, chyba z dziesięć godzin spałam. E, możecie zauważyć, że mam obcięte tutaj z przodu włosy. E, zawsze chciałam to zrobić, ściąć sobie ten przód, taką zrobić a la grzywkę i reszta taka trochę pocieniowana, aby sobie to układać w ten sposób, wiecie, jak się będę miała wyprostowane, czy jak loki. Ale póki co to tak wygląda, jak mam w kucyku włosy. E, ja słuchajcie, muszę się szybko e, ogarnąć, dlatego że ja mam za niedługo klientkę, ale chciałabym nagrać wstęp do vloga, ponieważ dzisiaj mam dwie klientki, ale później mm, e, chciałabym iść na miasto. Może się spotkam z Łukaszem, bo on też wyszedł na miasto. E, także robię sobie kaweczkę, żeby się obudzić i kochani, zapraszam Was serdecznie na vlogasa. A, i w ogóle nie mam paznokci, dlatego że jestem umówiona na środę następną e, i no, nie mogę patrzeć na te palce, dlatego chcę iść, chcę iść do Primarka, pójdę pewnie, do Primarka i kupię sobie tam za funta. Są fajne, taki fajny frenczyk, którego ja zawsze, ale to zawsze używałam, jak właśnie nie miałam paznokci. No także muszę tam iść, zaglądnąć i może gdzie indziej jeszcze zaglądniemy, zobaczymy, co przyniesie czas. A na śniadanie robię sobie kanapkę z serkiem, z ziołami, z pesto, ogórkiem i mozzarellą. Pyszności. Nie wiem, czy kiedykolwiek dodawaliście pesto do mozzarelli, ale to jest pyszne. Pyszne. I pierwsza klientka skończona. Ja nałożyłam sobie bardzo delikatny make-up. E, po prostu podkład, bronzer. E, I to tyle, nawet nic nie robiłam z oczami. E, no i za dziesięć minut będzie druga klientka. Widzę, że na dworze jest trochę pochmurno i zaczyna padać. Um, ale tak czy siak muszę się wybrać na miasto, bo mm, bardzo się źle czuję bez tych paznokci. Ukrywam ręce, e, wstydzę się ich, ja obgryzam paznokcie, więc nie wygląda to fajnie, ale tak chciałam wam pokazać, jak nawet na nieułożonych włosach ta grzyweczka spoko się układa. Widzicie, ona dodaje takiej e, lekkości, ale zarazem w tym samym czasie e, woliumu e, tej całej mojej fryzurze, fryzurze, e, Także spoko. Jeszcze w sumie po ścięciu nie modelowałam ich, ani nie zakręcałam loków, ani fala, nic takiego. Więc myślę, że dopiero jak one będą wymodelowane, będą wyglądać mega. Mm, ale tak czy siak, jak widzicie, em, będzie to fajnie wyglądało. Mm, dawno nie miałam takiej grzywki, e, i w sumie pewnego dnia mówię, a co tam, to i tak tylko przód. Em, no. Dobra, kochani, to widzimy się po tej mojej drugiej klientce. Jezu, powiem wam, że strasznie mi się przedłużyło, dlatego że klientka przyszła na full set, a ja myślałam, że to będzie uzupełnianie, ale zapomniałam, że przecież ona przełożyła z tamtego tygodnia i wypadło jej przez ten tydzień dość dużo rzęs. Znaczy, nie wiem, nie było jej chyba pięć tygodni. W każdym razie przyszła bez, bo mówiła, że była chora i targała te rzęsy i tak, wiecie, mm, przeszkadzały jej i ona sobie je tak odrywała. No i przyszła na full set, no i zeszło się i powiem wam, że miałam iść na miasto, ale już jest w pół do piątej, nie wiem. Ale Łukasz mówi, chodź, idziemy.
Nie.
Nie.
Nieprawda.
<laughs> Nieprawda.
Dziecko musi zjeść danonka i możemy iść wtedy.
No, ale chyba pójdziemy, bo chcę kupić te paznokcie i chcę kupić jakieś trampki, bo myślimy o tym, żeby wyjść sobie w sobotę na imprezę i chcemy się w miarę podobnie ubrać. Ale nie mam takich całych czarnych, zwykłych trampek. Wiecie, takich szmacianych. Um, więc coś takiego bym chciała kupić, no także chyba polecimy jeszcze na miasto, ale zaczęło padać. No ale dobra, wyjdziemy. A później wrócimy i zrobimy coś fajnego na obiadek. To się widzimy za niedługo. My sobie robimy nachosy dzisiaj. Um, nachosy, jalapenosy, smażymy tutaj cebulkę, żeby dodać. E, wszystko będzie przykryte oczywiście serem. To są, e, to jest fasola, ta, ta, ta taka e, refried. E, bardzo, bardzo dobre to jest. E, także będziemy to jeść z salsą i ze śmietaną. Miałam robić guacamole, ale już nie chce mi się, powiem wam, że jestem taka głodna, bo od rana tylko od tej kanapki w sumie nic nie jadłam. Ech, także zaraz to leci do piekarnika, już mi się nagrzewa i będziemy szamać. Cześć kochani, ja przychodzę do was drugiego dnia, dlatego że wczoraj nie będę ukrywać, że dopadło mnie straszne lenistwo po tych nachosach. Łukasz w ogóle od razu zasnął e, i spał tak naprawdę do rana, od chyba od godziny ósmej czy dziewiątej. Ja tak siedziałam, wkręciłam się w e, to show Celebrity X na plaży.
angielskie i powiem wam, że tak się zasiedziałam i miałam tyle do, tyle chciałam zrobić. Chciałam sobie nałożyć fake tan, chciałam sobie przykleić rzęsy, <clears throat> ale po prostu mówię, nie, nie ma sensu tego na siłę robić, zrobię to jutro. I dzisiaj z nową energią się obudziłam i em, właśnie przyszykowałam sobie kawę, zjadłam już śniadanie i zaczynam dzień. E, dzisiaj e, za około półtorej godziny mam pierwszą klientkę. Dzisiaj mam też dwie klientki. E, pokażę Wam, bo wczoraj byliśmy w Primarku i kupiłam sobie właśnie ten frenczyk, którego ja bardzo, bardzo lubię i powiem Wam, że y, opłaca się bardzo właśnie kupować w Primarku. Te paznokcie kosztują funta y, i, i są bardzo dobre. Jest tutaj też klej dołączony, pięknie wygląda ten french. Zaraz sobie będę kleić na te moje obrzydliwe paluszki, bo źle się naprawdę w nich czuję. I zaraz będę kleić, robić sobie jakiś delikatny dzienny make-up. Co jeszcze kupiłam? To słuchajcie, miałam kupić trampki, ale nie było trampek. I kupiłam takie balety, nie wiem do końca, czy jestem do nich przekonana, z takim łańcuchem, ale zależało mi na płaskich butach, które mogę założyć um, do sukienki. I myślałam, że czarne, zwykłe trampki będą spoko, ale niestety nie mieli mojego rozmiaru. I skończyłam właśnie z tymi baletkami, także zobaczymy, um, czy będę w nich chodzić. Myślę, że na lato tak czy siak będą. Ja się teraz troszkę podmaluję, przyszykuję do pracy i na dzień. Także kochani, tak przedłużam tego vloga, aby jeszcze Wam pokazać urywek z dzisiejszego dnia. I tak, kochani, wygląda mój dzisiejszy make-up. Wywinęłam też sobie tak włoski. Widzicie, jak fajnie, jak się ma właśnie mm, troszkę podcięte te włosy i tylko się je tak wywinie, dodają one takiej lekkości i struktury całej twarzy, jak również włosom. Um, nie wiem, mi się to podoba. Dawno czegoś takiego nie miałam. To jest coś takiego innego. Myślę, że to fajnie by wyglądało, jak też bym te miała tak fajnie pokręcone. Ale już nic nie będę robić, dlatego że i tak będę myła dzisiaj te włosy. E, jeśli chodzi o mój make-up, to postawiłam na taką em, kreskę brokatową w kolorze lili. E, nie lili, lawendy. E, lawendy, pastele w ogóle wchodzą znowu e, na rynek. Wczoraj byłam w Primarku i wszystko było w pastelach. Jestem zauroczona, zakochana w tych kolorach, naprawdę. Także tak się napatrzyłam i dzisiaj mówię, a zrobię coś takiego. Bez przedłużanych rzęs, tylko po prostu właśnie taka kredka, kredka, kreska. No i co, taki dzienny make-up myślę, że jest jak najbardziej tak. Idę się teraz ubrać, dopijam kaweczkę i Zaraz wracam. Kochani, ja już się ubrałam, zaraz mam klientkę. Um, zaraz Wam też pokażę outfit. Postanowiłam um, zmienić włosy, dlatego że one mi się tak już dobrze nie układały, um, przez to, że muszę je umyć. Przykleiłam sobie paznokcie, są takie krótkie, frenczyk, ale lepszy ryc niż nic. Um, I słuchajcie, chciałabym um, teraz wybrać sobie zapach, jakieś perfumy. I ostatnio miałam możliwość um, wzięcia udziału we współpracy, słuchajcie, z firmą Made in Lab. I są to perfumy inspirowane mm, najbardziej popularnymi zapachami, jakie w ogóle istnieją na rynku. Ja sobie wybrałam pięć. Wybrałam sobie J'adore od Diora, Bloom od Gucci, Daisy od Marc Jacobs, Sì od Armaniego i Dior Joy by Dior. I słuchajcie, marka Made in Lab specjalizuje się tym, że są to bardzo dobre inspira- inspiracje bardzo znanych perfum. Jak wiemy, w tych znanych ym, perfumach ym, są takie fikuśne, piękne buteleczki e, i tak dalej. Często płaci się po prostu za markę i za butelkę niż to, co jest w środku. Aczkolwiek nie powiem, bo ja też bardzo lubię, wiecie, mieć oryginalne perfumy i te właśnie fikuśne buteleczki. Natomiast ja zawsze te perfumy um, uważam, że są one na takie specjalne okazje. Ja ich nie, nie używam codziennie. Właśnie codziennie używam takich ala um, inspirowanych um, perfumami oryginalnymi, um, perfumami, które um, też pachną tak samo, bo często jest tak, że my jak pachniemy, no to nikt nie wie tak naprawdę, czy my mamy oryginał, czy nie. Jeżeli coś tak samo pachnie, no to w tym samym momencie wszyscy myślą, o, mm, ładny ten Dior, yy, albo nie wiem, ten, ten Gucci, bo wszyscy znają ten zapach, to są bardzo popularne zapachy. Yy, I mamy tutaj sto mililitrów i taka buteleczka, słuchajcie, kosztuje tylko trzydzieści dziewięć złotych, także wydaje mi się, że to bardzo, bardzo się opłaca. Ja dzisiaj się wypsikam tym Joyem. I słuchajcie, firma postawiła na to po prostu, co jest w butelce, a nie jak butelka wygląda. Inspiracja jest praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach taka sama. Perfumy są piękne, długo się je nosi i naprawdę kosztują ułamek ceny niż, niż te oryginały. Także ja, kochani, Wam bardzo polecam. Zaglądnijcie sobie, link jest na dole. Myślę, że warto, dlatego że tak jak mówię, często używając oryginałów możemy mieć takie wyrzuty sumienia, nie wiem, ubierając je na przykład do pracy. Mi, mi osobiście by było szkoda i ja zawsze używam sobie właśnie takich tańszych zamienników, bądź w ogóle tańszych perfum. Także bardzo fajna, znana firma.
właśnie made in lab z Polski. I teraz jeszcze Wam powiem o promocji. Jest promocja, cztery zapachy w cenie trzech. Za jedyne sto dziewiętnaście siedemdziesiąt, dokładnie teraz patrzę. Więc no tak naprawdę mamy tutaj cztery zapachy. Myślę, że za sto dziewiętnaście złotych to nie wiem, czy nawet kupimy jakieś oryginalne perfumy. Takie wiecie, w Sephorze czy w Douglasie, a tutaj mamy aż cztery zapachy inspirowane oryginałami. Także bardzo, bardzo fajna promocja. Myślę, że warta uwagi. I tak jak mówię, to są butelki też sto mililitrów, to są seteczki, także one starczą naprawdę na bardzo, bardzo długo. Ja osobiście jestem fanem perfum i ja kocham perfumy i ja perfum, ja nie wiem, ile ja mam perfum, ale myślę, że na pewno około sto pięćdziesiąt buteleczek mam tych perfum i codziennie psikam się czymś innym. E, I właśnie, tak jak mówię, na co dzień psikam się tymi zamiennikami bądź tymi takimi tańszymi, tańszymi wersjami perfum, wód toaletowych, a te takie powiedzmy, um, które bardzo mi drogo kosztowały, na przykład nie wiem, sto funtów, osiemdziesiąt funtów, je wtedy właśnie na taką specjalną okazję. A tutaj mamy ten sam jakby perfum w, te, w niższej o wiele, w ułamku ceny i też możemy pachnieć oryginałami, więc myślę, że warto, warto zaglądnąć. Ja mm, kiedyś kupowałam z innej firmy, teraz przerzucam się na tą, ponieważ jestem bardzo zadowolona. Perfumy pachną praktycznie tak samo. Jest to bardzo dobra inspiracja oryginałami i tak jak mówię, mm, starczałem na dużo, bo jest tutaj ich setka, także ja serdecznie zapraszam. Dziękuję tutaj firmie za możliwość przetestowania. E, tak jak mówię, linki w opisie. E, I tak, pamiętajmy, że najważniejszy jest zapach, a nie buteleczka. E, ja, kochani, teraz Wam pokażę na szybko outfit. No i e, uciekam, bo przychodzi zaraz klientka. I tak wygląda mój dzisiejszy outfit. E, ta bluzeczka to jest z Shein. Jest ona na mnie troszkę za duża, bo ona powinna bardziej em, przylegać do ciała, ale spoko wygląda też. Mam dżinsy na sobie, to są z Fashion Novy e, i klapeczki. Także tak się prezentuje um, dzisiaj. No i co? Widzimy się już później po klientce. Kochani, ja właśnie skończyłam pracę, przebrałam się w takie luźne ciuchy, bo wzięliśmy się z Łukaszem w sumie za sprzątanie mieszkania, więc w sumie to skończę tego vloga, bo nie ma co w ogóle tutaj pokazywać, po prostu musimy ogarnąć dom e, cały i, i tak, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że em, chociaż taki krótki czas ze mną e, spędziliście dobrze i widzimy się już niedługo. Pa!